Fiodor Czerkaszyn z nami na kilka dni przed sobotnią walką w Meksyku. Taki dziwny kierunek. Rywal Marcos Vasquez Rodriguez. Nie wiem, czy tam się coś zmieniło, czy nie. Rekord dwadzieścia jeden dwa jeden, więc całkiem solidny. Natomiast no, zakładam, że ty tę walkę traktujesz jako taką walkę na, na podtrzymanie aktywności i poczekasz na rzeczy większe.
Witam wszystkich serdecznie. No tak, jestem od kwietnia w Stanach Zjednoczonych, trenuję w Las Vegas. Powiem szczerze, myślałem, że dużo wcześniej zawalczę, ponieważ już miałem te cykle takie przygotowawcze, że na tam lipiec już byłem gotowy, później była rozmowa w wrześniu, już później opuściłem ręce, myślę, kiedy ta walka. Ciężko z tym jest tutaj w Ameryce. Natomiast tak, zrobili taką walkę na podtrzymanie, żeby być aktywnym. Na dzień dzisiejszy jest taki rywal, ale też wszystko się zmienia. Ostatnio też przedtem był inny, także tutaj trzeba być na wszystko gotowym. Ale gala w Meksyku to będzie w Hermosillo i główna walka wieczoru będzie w lekkiej wadze tam o eliminator I B F.
Mhm.
Więc no może też będzie jakaś taka ciekawa gala, gdzie można będzie się pokazać. Ale najważniejsze jest teraz wygrywać, żeby w przyszłym roku dostawać większe walki, które tutaj tak naprawdę mi obiecują, ponieważ no, trenuję, rozmawiam tutaj z tymi menadżerami, ze swoim też promotorem i amerykańskim, i polskim, więc mam nadzieję, że wszystko się ułoży.
Mhm. No, okazuje się, że w Ameryce nie jest o, tak, o, o to wszystko tak łatwo, co?
No tak, niektórzy myślą, że tak, granice już tam przekraczasz z Polską i tutaj jesteś mistrzem świata, natomiast ty przyjeżdżasz na salę, trenujesz i ja widzę, że niektórzy, którzy są słabsi na przykład nawet, ale oni dostają walkę przez to, że mają jakieś takie dobre umowy, ktoś ich wspiera i tak dalej. U mnie troszkę inna sytuacja, ponieważ ja mam i polską umowę, i z amerykańskim promotorem. Ale tutaj do tego zaraz jest taki troszkę kryzys w boksie, ponieważ Turcja chce organizować jeden pas, tak, będzie to nazywało się jakoś Zuffa czy, czy jakoś tak. I Top Rank, P B C mają taki troszkę problem, ale prawdopodobnie to się rozwiąże dopiero w przyszłym roku. Jak to się rozwiąże, no to będę w grze. W grze.
Mhm. A ty zgłaszałeś swój akces do tego projektu Dany White'a, bo on szukał usilnie zawodników.
Ja szczerze powiem, dostawałem po prostu propozycje, do mnie dzwonili tam menedżerzy, mówili nawet już o stawce i tak dalej, natomiast nie, nie zgadzam się na takie coś, ponieważ to mnie też zablokuje, nie będę mógł występować na y, różnych galach, nie, na innych, także to po prostu nie wejdzie w grę. No i plus ja mam swoich promotorów, z którymi pracuję i Też jakby ja mamy swoje plany, swoją ścieżkę.
Mhm. Fiodor, mówiłeś tutaj o wrześniu. No ile, ile jest prawdy w tym, że podobno była szansa, żeby wystąpić na gali Canelo albo podczas tego Fight Weeku w Las Vegas?
Tak, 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 bo Michał, to taka sytuacja, że tydzień przed tą galą, a ja naprawdę trzymałem formę, ponieważ wiedziałem, że mogą zaproponować trzy tygodnie przed walką, ale tutaj był tydzień, nawet no półtorej może tygodnia. Ja się zgodziłem, mówię super, bardzo chętnie, duża gala. No i to na przykład on, promotor zadzwonił do mnie w czwartek, powiedział, że w poniedziałek będzie na sto procent informacja, ale tam osiemdziesiąt procent, że zawalczysz. No i ja już tak, wiesz, nakręcony, super, ale nikomu jeszcze tak nie mówiłem. Ale w poniedziałek przyszedł promotor na salę, powiedział, że a, niestety tutaj się nie uda dopiąć to wszystko. No, naprawdę, wtedy tak troszkę załamałem się, że naprawdę poświęcam się i też dużo sparingów, też trzeba robić jakąś przerwę między tym wszystkim, jakby nie można cały czas tak, wiesz.
Mhm. Cyklu trzymać. Mhm.
No tak, i dlatego fajnie, że chociażby w tym roku doszło do skutku, że zawalczę. Tak, jeszcze mówię, nie wiem, przeciwniki, przeciwnicy się zmieniają, ale mam nadzieję, że do tego dojdzie.
Mhm. Co to jest za rywal? Bo tak y, z jednej strony no, rekord wygląda fajnie. Y, ty troszkę być może to traktujesz na podtrzymanie aktywności tę walkę, no ale chyba też ta walka we Wrocławiu pokazała ci, że jednak zawsze trzeba być na sto procent. Jednak, znaczy tam te, też pewnie byłeś na sto procent, natomiast no, nigdy nie można brać czegoś za pewnik, nie?
A, oczywiście.
Trzeba na wszystko być gotowym.
A, oczywiście, Michał, na sto procent jakby nie ma lekceważenia, to, to jakby wiadomo, dlatego przeciwnik jest taki, będzie inny, Mańku czy praworęczny. Jestem skupiony, jakby zrobiłem swoją robotę. Teraz troszkę docinanie wagi, bo dzisiaj mamy środę, w piątek ważenie, jutro latujemy do Meksyku, więc wszystko zgodnie z planem.
Mhm. Jak się ży-, żyje tam w Las Vegas? W ogóle jak ty tam funkcjonujesz, jak trenujesz, czy pracujesz dodatkowo jakoś? Treningi na pewno z Ismaelem Salasem to jest świetny trener, jak ci to wszystko się tam układa?
Słuchaj, mega doświadczenia, ponieważ naprawdę tutaj jest czołówka w mojej wagowej kategorii. Carlos Adames jest mistrzem świata, Erislandy Lara, udało się z nimi też posparować. Zdobyłem też taki od nich szacunek, dużo mi podpowiadają. Carlos Adames w ogóle tam dawaj pracuj z moim menadżerem i tak dalej. No jakby taka fajna atmosfera. Pomimo tego w różnych wagowych kategoriach też są mistrzowie świata. Rolly Romero na przykład na takiego podpatrzeć. I już zauważyłem, że każdy ma swoje podejście do przygotowania.
Nie ma coś takiego, że każdy jedzie jednym takim samym planem. Ja wcześniej myślałem, jeżeli jesteś mistrzem świata i będę trenował tak jak ty, to ja na pewno też będę. Ale okazuje się, że nie. Każdy ma swoją ścieżkę, swój tryb i takie duże dla mnie doświadczenie bokserskie tutaj akurat. Życiowo już byłem przygotowany, ponieważ mieszkałem w Ameryce, wiem, jak to tutaj jest, ile to wszystko kosztuje. Uczę się języka angielskiego cztery razy w tygodniu, tak jak opowiadałem, więc powiem ci, fajne doświadczenie takie życiowe. I chcę, żeby tutaj naprawdę kariera poszła w górę. Widzę to chociażby, ponieważ jestem w tym miejscu, gdzie, gdzie powinienem być. Chcę poświęcić się na sto procent. Jeżeli się uda, to będzie super. Jeżeli się nie uda, no to zawsze mam miejsce, gdzie wracać.
Mhm. Mówisz tu o sparingach z mistrzami świata, czy z Larą, czy, czy z Adamesem. Wiadomo, to nie ma co się sparingami przechwalać, tak? Bo to, bo to sparring to sparring, walka to walka, natomiast na pewno daje ci to jakiś ogląd sytuacji, tak?
Tak, sparring to nie walka, tak.
W jakim miejscu jesteś i ja, ja, jak patrzysz na siebie, jak patrzysz na tę wagę średnią, której no troszkę się poluzowało teraz.
Oczywiście. Tak, dlatego ja, tak. Jeżeli tak patrzymy na sparingi, to oczywiście pozytywnie. No ja jestem gotowy cały czas jakby w tych treningach, tak. Na przykład Lara dopiero tam zaczynał przygotowania swoje z Johnny Beckiem. Adames też po pięciu tygodniu, po sześciu tygodniu treningach, ale z nim też, z Adamesem zrobiłem trzy, trzy sparingi i widzę, że daje po prostu sobie radę i dlatego widzę, że trener poświęca się, tak, podpowiada dużo jakichś takich życiowych mi sytuacji. Powiedział, że Fiodor, miałem dużo zawodników, którzy też czekali tak jak ty, jakby. No i widzę, że on po prostu takie, nie to, że tam mnie, że żałuje, czy że w sensie, o Fiodor, tam poczekaj. Nie, on normalnie mówi, Fiodor, jeżeli cię na przykład by tam Adames czy Lara by zabił, to ja bym ci podziękował, by, żebyś ty nie marnował swój czas. A tak mówię, że trzeba posiedzieć, potrenować, poczekać i wszystko się ułoży. Także pozytywnie. I tutaj udało się posparować też z innymi, których my nie znamy. Ja też kiedyś opowiadałem, że tutaj w Stanach jest fajnie pod tym względem, że ty możesz jego nie znać, tego zawodnika, a on jest naprawdę dobry, tak? Z rekordem tam na przykład dziesięć dwa. Też fajne doświadczenie, różne style. Styl też robi walkę z tego, co zaobserwowałem. To też dla mnie takie doświadczenie.
No ale to też tak jak jest, jest tak, jak ty mówisz, tak?
Więc
Bo być może ciebie też nie znają, a masz swoją wartość, nie?
tak, dokładnie. I tak, tak oni też pytają, na przykład taki Adames to w ogóle się podkręcił. Na początku był taki zarozumiały, a później Fiodor, bracie, tam zawsze mnie przytuli. Fiodor, dawaj może tam z moim menedżerem podziałasz, jakby, no w taki sposób, nie? Bardzo pozytywnie. I to czujesz taki szacunek i myślisz, no, no trzeba już, trzeba już wychodzić na te walki.
Mhm.
I mam nadzieję, że zaraz wszystko się ułoży w tą sobotę i trochę odpocznę w Polsce, ponieważ takie ważne święta i wracam do roboty.
Super. E, to jeszcze Fiodor, tutaj oczywiście życzymy powodzenia i ja wierzę, że będzie dobrze i ten rok będzie kolejny dobry. To jeszcze zmienimy temat na koniec.
Dziękuję.
Oleksandr Usyk zwakował pas W B O. Ty jako, jak wiesz, osoba, która jakoś tam jest blisko tych klimatów, wiesz, co on tam planuje, jakie mogą być pomysły?
Szczerze rozmawiałem z jego teamem, też tak za dużo nie mogę mówić, też powiedzieli, żeby tam nie opowiadać, ale ogólnie <clears throat> powiem tak, że słusznie, że zwakował.
Aha.
Nie potrzebuję teraz tej walki z tym Wardley i teraz na horyzoncie nic takiego nie ma poważnego, czeka po prostu na jakieś też rozwiązanie.
Mhm.
Ja myślałem, że też na takim wysokim poziomie już tam wszystko, wszystko jest rozplanowane, wszystko wiem, natomiast też jeszcze nie wiadomo.
Mhm. Jak słucha...
Zajmuje się teraz tą inwestycją, gdzieś tutaj jak widzimy lata to do Bali, to tam gdzieś w Uzbekistanie się spotyka, bardziej takimi biznesami teraz się zajmuje.
Mhm. A jak słyszysz takie głosy e, Aleksa Krasiuka, który mówi, że Usyk kończ boksowanie, ja, co sądzisz na ten temat? Czy to jest po prostu jakiś taki żal byłego promotora, czy, czy on po prostu obawia się, że faktycznie, no jedna, wiadomo, że Usyka każda walka w wadze ciężkiej dużo kosztuje.
<laughs>
On nie jest takim naturalnym ciężkim.
Oczywiście.
Czy to są, jest faktycznie obawa, czy, czy raczej taki żal dawnego promotora, że, że już z nim nie jest?
I to, i to, i to, i to, ale ogólnie moim zdaniem Krasiuk gdzieś ma rację w tym, że zaraz straci to zero w rekordzie i od razu ludzie zaczną gadać, o to już nie był taki mocny i tak dalej, nie patrząc na to, że jaką on drogę przeszedł. Wszystko to się zapomina.
Mhm.
E, dlatego tutaj powiem ci szczerze, gdzieś z Krasiukiem się zgadzam, że już jest i wiek i, i duże ryzyko, tak? Natomiast to, co obserwuję wywiady u Aleksandra, to on jeszcze z dwa lata chce boksować.
Aha.
No to wyobraź sobie, dwie, trzy walki to na pewno chce stoczyć. Tak jak mówisz, duże ryzyko, ale jak my mówimy, każdy ma swoją drogę, swoją ścieżkę. No także Aleksander wybrał swoje. Ale Krasiuk to taki, że może tam podkręcić.
Ale wiesz co, ja sobie przypominam troszkę taką inną sytuację odwrotną, kiedy Usyk był w innej pozycji, bo kiedyś Usyk był na, nagryw- na, na nagrywkach takich materiałów z Głowackim.
<laughs> Potrafi.
Jechaliśmy tam na Starówkę i wtedy Kliczko jeszcze chyba boksował. I on wtedy mówił, niech ten Kliczko już kończy, bo to już jest dziadek, już, już jest na...
A, też tak mówił.
No, był wtedy po drugiej stronie lustra, jakby wiesz. On był wschodzącą gwiazdą i widział, że Kliczko już traci te swoje atuty, nie?
Mm.
Więc no, może coś tutaj jest na rzeczy.
No widzisz, może coś w tym jest. Także Krasiuk, teraz tylko nie wiem, kogo będzie Krasiuk promował, tak? To był jego taka jeden zawodnik, jakby Berinchyk też, ale Berinchyk już idzie na gołe pięści prawdopodobnie.
Też przegrał.
Mhm. No dobra, to jeszcze Fiodor, e, zapytam się ciebie na koniec, jako już Amerykanina prawie, bo tam mieszkasz tyle, tyle czasu.
Tak.
Co myślisz o walce Jake'a Paula z Anthonym Joshua?
No.
Czy to jest szaleństwo, biznes, wariactwo, sport? Jak ty na to patrzysz?
Na początku Jake Paul miał walczyć, tak, no ogólnie na początku on miał walczyć z Davisem, tak, Gervontą.
Coś, coś o tym mówiłem w amerykańskim gymie. No, no.
Gervonta tam coś tam nie udało się, to miał walczyć z Rolly Romero. Rolly Romero trenuje u nas na sali. Ja widziałem te sparingi pod Jake'a Paula, już zaczęli się przygotowywać.
Mhm.
Tam takimi chłopakami sparował, którzy tam więksi od niego i bez doświadczenia. Natomiast jak zobaczyłem plakat, że już będzie walka z Joshua, no to zrozumiałem, że aha, sam coś się pozmieniło. Ale mi się wydaje, że to będzie w ogóle lekkie pieniądze dla Joshua. Nie wiem, jak Jake Paul, co na co jego team tam może coś oni inaczej widzą, ale ja myślę, że to będzie K O takie.
No bo nie wiem, wyobrażasz sobie, że facet, który ma trzynaście walk na koncie, nigdy wcześniej nie miał olimpijskiej kariery e, bokserskiej. Ja zakładam, że to będzie poważna walka, bo Joshua raczej nie pozwoli sobie na to. To nie jest Fury, żeby sobie robić jaja, tak?
A oczywiście.
Tylko on...
Pamiętasz walkę z Ngannou?
No, no, do, dokład, dokładnie, no. I, a to był mistrz świata przecież, to był mistrz świata U F C, nie?
No to będzie takie samo.
Który całkiem dobrze boksował, jak na standardy M M A, nie? Wyobrażasz sobie, że tutaj wychodzi z takim Jake'em Paulem i ten Jake Paul cokolwiek tam robi w tym ringu?
Absolutnie się zgadzam.
Bo...
Nie, absolutnie nie widzę tego. No, ale wiesz, zaraz nagadam tutaj, a później po walce. <laughs> Ale nie, no jestem pewien, że Joshua jakby po prostu znokautuje i tyle.
Mhm. Myślisz, że to szybko potrwa? Długo potrwa?
Do piątej rundy max.
O, czyli jak, czyli jak Derek Chisora. No dobra.
<laughs>
Dobrze, Fiodor, to dziękuję ci w takim razie bardzo i powodzenia w sobotę.
Bardzo dziękuję, Michał, i też pozdrawiam wszystkich, których widzę. Także do zobaczenia.